Narzędzie Złącz, Utwórz umożliwia skracanie lub wydłużanie obiektów do punktu ich przecięcia. Za pomocą odpowiednio dobranych trybów możesz nawet przycinać lub rozszerzać obiekty. Pozwala to na bardziej efektywny proces rysowania i może znacznie przyspieszyć czas wymagany do modyfikacji istniejących rysunków. Narzędzie to współpracuje z wieloma obiektami, takimi jak linie, łuki, polilinie, wielokąty, krzywe i płaszczyzny NURBS, a nawet połacie dachowe. Aby aktywować narzędzie Złącz Utwórz, wybierz je z palety narzędzi podstawowych lub naciśnij Alt lub Option L na klawiaturze. Gdy narzędzie jest aktywne, zobaczysz cztery tryby pracy: pojedyncze połączenie obiektów, podwójne połączenie obiektów, tworzenie podwójnej kombinacji obiektów oraz połączenie kilku obiektów. Pierwszy tryb, pojedyncze połączenie obiektów, skraca lub wydłuża wybrany obiekt, pozwalając, aby złączył się z innym obiektem ograniczającym. Można łączyć tylko otwarte kształty, takie jak linie, łuki lub otwarte wielokąty. Zamknięte obiekty, takie jak prostokąty i okręgi, nie mogą być łączone i mogą być używane tylko jako obiekty ograniczające. Aby połączyć obiekty w tym trybie, wybierz narzędzie Złącz Utwórz z palety narzędzi podstawowych i użyj trybu Pojedyncze połączenie obiektów. Kliknij obiekt, który chcesz przyłączyć, a następnie kliknij drugi ograniczający obiekt. Pierwszy obiekt zostanie przekształcony tak, aby dopasować go do drugiego obiektu. Ten tryb może być używany również do łączenia wielu zaznaczonych obiektów z obiektem graniczącym przez wcześniejsze ich zaznaczenie, a następnie przytrzymanie klawisza Alt lub Option podczas klikania obiektu ograniczającego. Kolejny tryb narzędzia, podwójne połączenie obiektów, można wykorzystać do skracania lub wydłużania jednocześnie dwóch obiektów w celu ich złączenia w punkcie przecięcia. W tym trybie również używamy tylko otwartych obiektów. Aby połączyć dwa obiekty, wybierz narzędzie Złącz Utwórz z palety podstawowej i przycisk Podwójne połączenie obiektów z paska trybów. Najpierw kliknij pierwszy obiekt, a następnie drugi. Oba obiekty są automatycznie wydłużone lub skrócone, aby spotkać się w punktach przecięcia. Może to być przydatne podczas tworzenia kształtów na podstawie prowadnic lub podczas pracy z powierzchniami dachowymi. Jeśli użyjesz tego narzędzia na krzywych lub powierzchniach NURBS, zobaczysz dodatkowe okno dialogowe, które zostanie omówione w dalszych częściach tego nagrania.
Podczas łączenia powierzchni dachowych dodatkowo możesz wybrać metodę, którą chcesz je połączyć. Do wyboru mamy połacie dachu połączone kątowo na ucios lub połacie dachu połączone pionowo. Jest to przydatne podczas tworzenia niestandardowych dachów lub bardziej złożonych projektów. Trzeci tryb, tworzenie podwójnej kombinacji obiektów, jest podobny do trybu podwójne połączenie obiektów. W odróżnieniu jednak tryb ten skraca lub wydłuża wybrane obiekty, łącząc je razem. Zamiast dwóch obiektów dostaniemy jeden. Aby użyć tego trybu, wybierz narzędzie Złącz, Utwórz z palety podstawowej, a z paska trybów przycisk Tworzenie podwójnej kombinacji obiektów. Potem kliknij w pierwszy obiekt, a następnie w drugi. Oba obiekty są skracane lub rozszerzane w ich punktach końcowych do miejsca przecięcia, pozostając jako jeden obiekt. Czwarty tryb, połączenie kilku obiektów, umożliwia połączenie wielu otwartych obiektów z jednym obiektem ograniczającym za pomocą minimalnej liczby kliknięć. Wybierz narzędzie Złącz, Utwórz z palety narzędzi podstawowych i wybierz połączenie kilku obiektów z paska trybów. Najpierw kliknij obiekt ograniczający, zostanie on podświetlony na czerwono. Następnie kliknij obiekt, który chcesz rozszerzyć lub przyciąć. To łączy obiekty z obiektem ograniczającym. Kontynuuj klikanie obiektów, aby połączyć je z tym samym obiektem ograniczającym. Każdy kliknięty obiekt jest łączony z obiektem ograniczającym do czasu zmiany narzędzia lub wybrania pustego obszaru. Ten tryb ułatwia szybką zmianę wielu obiektów na rysunku bez konieczności dostosowywania wartości lub ustawień dla każdego obiektu osobno. Narzędzie Złącz, Utwórz może być używane nawet w przypadku złożonych obiektów takich jak krzywe lub powierzchnie NURBS. Jeśli spróbujesz połączyć tego typu obiekty, pojawi się dodatkowe okno. Ta opcja umożliwia określenie sposobu połączenia obiektów. Pierwszy tryb to pośrodku. Złączy dwa obiekty, przemieszczając punkty końcowe i łącząc je w połowie. Tryb dopełnienie pozwala złączyć dwa obiekty, tworząc pomiędzy nimi obiekt dopełniający. Trzeci tryb, pozycjonowanie, pozwala złączyć dwie krzywe NURBS, przemieszczając zaznaczony punkt końcowy obiektu, który chcesz połączyć, do zaznaczonego punktu końcowego obiektu docelowego. Tryb styczne pozwala złączyć dwie krzywe NURBS tak, aby styczne obu krzywych były identyczne w punkcie wspólnym, tworząc tak zwaną ciągłość styczności. Ostatni tryb krzywizna pozwala złączyć dwie krzywe NURBS tak, by promienie krzywizny obu krzywych były identyczne w punkcie wspólnym. Jak widać, narzędzie Złącz, Utwórz może być bardzo przydatne w różnych sytuacjach, od rysowania linii dwa D do bardziej złożonych organicznych kształtów trzy D. To narzędzie zapewnia szybki, łatwy sposób scalania obiektów i wydajnego rysowania.